Witaj w bajkowej krainie. Zapraszamy do słuchania najpiękniejszych bajek. Pan Korbes. W małej chatce na skraju lasu mieszkał sobie kogut i jego wierna przyjaciółka, kura. Żyli w zgodzie i harmonii, codziennie ciesząc się promieniami słońca, szumem drzew i świeżym powietrzem. Jednak pewnego dnia kogut, pełen ciekawości i pragnienia przygód, powiedział do kury: Droga kurko, świat jest tak wielki i pełen tajemnic. Chciałbym wyruszyć w podróż i poznać coś nowego. Może wybierzemy się do pana Korbesa? Mówią, że to najbogatszy i najmądrzejszy człowiek w całej krainie. Kura, choć lubiła swoje bezpieczne gniazdko, nie mogła odmówić kogutowi. W końcu byli nierozłączni i razem stawiali czoła wszelkim trudnościom. Dobrze, koguciku, wyruszmy. I tak zaprzęgli mały wózek do jeża, który zgodził się im towarzyszyć. Jednak podróż była długa i pełna niespodzianek. W drodze dołączyli do nich kot, który chciał zobaczyć, czy pan Korbes rzeczywiście ma tak smakowite zapasy mleka i śmietany, jak głosiły plotki. Kaczka, która miała dość swojego stawu i marzyła o nowych przygodach. Gęś, która postanowiła dołączyć tylko po to, by się przekonać, czy pan Korbes jest faktycznie mądrzejszy od niej. Lis, który myślał, że jeśli dobrze się postara, może uda mu się wykraść jakąś gęś z majątku Korbesa. Razem ruszyli w dalszą drogę, ciesząc się towarzystwem i śpiewając wesołe piosenki. Po kilku dniach wędrówki dotarli do wielkiego, ponurego dworu. Był otoczony wysokim kamiennym murem, a jego okna były tak małe i ciemne, że wyglądały jak oczy czającego się potwora. To tu mieszka pan Korbes? Zapytała kura z niepokojem. Tak mówią, odparł kogut, choć i on poczuł dreszcz niepewności. Wózek zatrzymał się przed wielkimi dębowymi drzwiami. Zwierzęta spojrzały po sobie i postanowiły ukryć się w różnych zakamarkach domu, aby dowiedzieć się więcej o jego mieszkańcu. Kogut wdrapał się na belkę pod sufitem. Kura schowała się za piecem. Kot wskoczył na półkę. Kaczka wślizgnęła się do wiadra z wodą. Gęś ukryła się za drzwiami. Lis przyczaił się w cieniu pod stołem. Po chwili usłyszeli ciężkie kroki. To pan Korbes wrócił do domu. Pan Korbes nie był dobrym człowiekiem. Znany był jako chciwiec, który oszukiwał i wykorzystywał innych. Miał serce zimne jak lód i spojrzenie, od którego drżały nawet najodważniejsze zwierzęta. Kiedy wszedł do domu i zamknął za sobą drzwi, kogut zapiał z całej siły kukuryku Pan Korbes aż podskoczył ze strachu, potem kot skoczył mu na głowę i zaczął drapać pazurami, kura rzuciła się na niego z dzikim gdakaniem, kaczka chlapała wodą, a gęś dziobała go w nogi. Lis w tym czasie przewrócił mu stół, a jeż zaczął kręcić się w kółko, kłując go boleśnie kolcami. Pan Korbes nie miał szans. Krzyczał, próbował się bronić, ale zwierzęta były wszędzie. W panice wybiegł z domu i już nigdy więcej do niego nie wrócił. Zwierzęta rozejrzały się po opuszczonym dworze. Pełno tu było jedzenia, wygodnych miejsc do spania i przestrzeni do zabawy. Postanowiły, że to będzie ich nowy dom. Od tej pory kogut i kura nigdy więcej nie narzekali na nudę. Kot codziennie miał świeże mleko, kaczka i gęś mogły pływać w wielkim stawie, a lis miał wreszcie miejsce, w którym czuł się bezpiecznie. A pan Korbes? Cóż, nikt już nigdy o nim nie słyszał. I tak oto zwierzęta pokazały, że nie zawsze bogactwo i chytrość dają prawdziwe szczęście. Czasem wystarczy mieć przyjaciół, odwagę i odrobinę sprytu. Dziękuję za wspólne słuchanie tej niezwykłej opowieści. Już teraz zapraszam Cię na kolejną bajkę. A jeżeli chcesz jako pierwszy otrzymywać powiadomienia o nowych bajkach, to nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału. Do zobaczenia.